Jan Błachowicz dla portalu Fight Sport. Janku, dzisiaj ciężki trening, przygotowania do gali UFC w Pradze trwają. Jak to w tej chwili wygląda?
Witam. No tak, dzisiaj ostatni ciężki trening, ostatnie sparingi, także tak naprawdę to już jest, no ten okres tak naprawdę można powiedzieć, że jest zakończony. No teraz to już tylko trzymać wagę, dorobić elementy szybkości, złapać świeżość i hej przygodo, dobrze się bawić na walce.
Strasznie dużo ludzi dzisiaj, jeśli chodzi o sparring. Ile w ogóle rund zrobiłeś dzisiaj już?
Dzisiaj tylko cztery. Cztery troszeczkę skracamy, żeby łapać tą świeżość, szybkość. Znaczy w sumie zrobiłem sześć, ale dwie pełne MMA, dwie parteru samego. Ale tak jak już mówię, już zaczynamy delikatnie skracać, żeby złapać, żeby nie być przetrenowany po prostu, tak.
Ile jeszcze w ogóle takich sparingów odbędziesz? Czy to już są te ostatnie końcowe dzisiaj, na przykład takie podsumowujące to wszystko, co się działo? Mam na myśli tutaj na przykład obóz przygotowawczy, który miałeś w Zakopanem teraz.
Podsumowanie będzie, wiesz, za tydzień w sobotę, 23 <laughs> tego wszystkiego. Nie, tak, dzisiaj ostatnie takie ciężkie, jeszcze wiem, że w piątek, ale to już taka zabawa, bez jakiejś napinki, po prostu tylko jakieś wybrane elementy w takim luzie, w dynamice. Moi sparring partnerzy nie będą prawa mieli mi zrobić krzywdy, <laughs> ja im będę miał prawo, także fajnie. A tak to tak jak mówię, no teraz to już tylko świeżość, szybkość i pilnować kilogramów.
Patrząc na cały ten cykl przygotowań, dużo cięższy był niż do poprzedniej walki. Jak oceniasz, powiedzmy, te przygotowania w Zakopanem, też przygotowania tutaj i pomoc sparring partnerów między innymi, no bo zrobiło się dość ciasno, masz tych w 93 kg, masz kilku tutaj fajnych sparring partnerów, którzy ci pomagają. Mam na myśli Tomka Narkuna, czy na przykład właśnie Rafała Kijańczuka.
No tak, przyjechał Tomek, Rafał, Daniel, Marcin Tybura, no naprawdę dużo, dużo, dużo sparring partnerów i bokserskich, i takich zwykłych. No był to ciężki obóz, no tak szczerze to nie różnił się jakoś znacznie od tych, które zawsze robię. Po prostu zrobiłem, wydaje mi się, że około 3 razy więcej sparingów niż zwykle, tak? No przez to, że to będzie 5 po 5, więc trzeba być gotowy na ten pełen dystans, chociaż gdzieś tam <laughs> nie wierzę, żeby to tyle trwało, ale trzeba być gotowy na ten scenariusz. No i tym się to różniło, że po prostu było tych sparingów więcej, tych rund było więcej. No i co za tym idzie, ten obóz był troszeczkę cięższy niż zwykle.
Rywal bardzo szybki, to jest trzeci Brazylijczyk na twojej liście, dwóch pokonałeś, teraz jest trzeci. Patrząc na przykład na Piotrka Strusa, bo też jest to 84-93 ten przedział wagowy, bardzo ci na przykład pomagał w tych przygotowaniach?
Tak, no i robiłem z Piotrkiem i z Kamilem Gniadkiem, którzy, no Kamil Gniadek jest naprawdę bardzo dynamiczny, szybki, także tam parę rundek zrobiliśmy, no I będę gotowy na tą jego dynamikę. Oczywiście nie będę mógł mrugać nawet na sekundę, przynajmniej w tej pierwszej rundzie. Do końca będzie trzeba uważać, no bo on do końca jest, wydaje mi się, że ma siłę, żeby znokautować. Także będzie trzeba uważać na tą jego dynamikę, na ręce i na te obrotówki. No ale mówię, no przepracowaliśmy tego tyle i mieliśmy też takich karateków, którzy kręcili mi te obrotówki bardzo szybcy, także no myślę, że jak gdzieś tam nie popełnię jakiegoś głupiego błędu, to nic złego się nie stanie.
On uchodzi tam w Brazylii za króla nokautu. Widziałem mnóstwo filmów właśnie z jego nokautami, z wcześniejszych walk, z tego wszystkiego. To jednak jest troszeczkę obawa właśnie co do tej szybkości, co do rywala nie takiego typowego 93, to on przecież od niedawna walczy w 93.
No tak, ale wiesz, ale już się zadomowił na dobre w 9-3 i już go trzeba traktować jako półciężkiego, a wiesz, a ja widziałem jego walki, w których został sam znokautowany, także bardziej skupiam się na tym.
Myślisz, że to będzie taki najtrudniejszy rywal w twojej karierze, czy po prostu kolejna przeszkoda do wzięcia?
Na to pytanie zawsze standardowo mogę Ci odpowiedzieć po walce. Może być najłatwiejszy, może być najtrudniejszy, nie wiem.
Janku,
Spodziewam się, wiesz, jestem gotowy na 5 po 5 naprawdę w wojny oktagonowej, a jak będzie, oby poszło gładko, tak jak wiesz, na przykład w Rosji.
no też mam nadzieję, że to się uda. Wszyscy kibice trzymają kciuki. Cóż, czekam na sobotę za tydzień, no i cóż, czekamy na tą wielką walkę. Być może w przyszłości już będzie rozmowa o pasie.
No wiesz, najpierw trzeba zrobić tą walkę, później będziemy rozmawiać co dalej.
No widzimy się na walce i cóż, dziękuję bardzo. Jan Błachowicz dla portalu Facebook.
Dziękuję.